Jesteśmy w Warszawie, gdzie startuje pierwsza edycja kongresu E S G, czyli Polska Moc Biznesu. To właśnie tutaj przez najbliższe trzy dni aż stu pięćdziesięciu specjalistów i ekspertów będzie rozmawiać na tematy najważniejsze z perspektywy polskiego biznesu, czyli będziemy mówić zarówno o gospodarce, o społeczeństwie i o tym, co możemy zrobić, żeby żyło nam się lepiej. Poruszymy także oczywiście tematy ekologii, od której abstrahować nie można. Będziemy przeprowadzać wywiady także na gorących krzesłach i bardzo się cieszę, bo pierwszy z nich mam przyjemność przeprowadzić z panią Izabelą Banaś, zastępcą dyrektora Departamentu Analizy i Strategii P A R P. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło, że mogę tutaj z Państwem być.
Państwo od lat wspieracie rozwój tych właśnie innowacyjnych technologii, strategii, które mają w szerszej perspektywie sprawić, że będzie nam, społeczeństwu, żyło się lepiej, ale także biznesowo, żebyśmy mogli rozwijać skrzydła. Wiem, że obecnie toczą się dwa konkursy pod Państwa patronatem, pod Państwa skrzydłami. Czy zechce Pani opowiedzieć na wstępie coś o pracodawcy jutra? Kto zdobył ten zaszczytny tytuł w zeszłym roku i jak to wygląda w tym roku?
Konkurs Pracodawca Jutra to tak naprawdę już szósta edycja. W tej chwili można składać wnioski do dwudziestego czwartego listopada, także serdecznie Państwu zachęcamy. Mamy tutaj trzy kategorie konkursu. Zapraszamy przedsiębiorców wszystkich, małych, średnich, dużych, takich, którzy realizują programy skierowane na rozwój kompetencji. Na rozwój kompetencji nie tylko własnych pracowników, ale też na przykład studentów, uczniów, nauczycieli, wykładowców. I tak jak powiedziałam, mamy tutaj trzy kategorie. Pierwsza kategoria to rozwój pracownika. I mówimy tutaj o takich inicjatywach, takich programach kompleksowych firm, które są właśnie nakierowane na rozwój tych kompetencji i zarówno zawodowych, ale też tych takich kompetencji miękkich. A więc jak gdyby wszystkie takie kompleksowe programy, które firmy prowadzą po to, aby podnieść kompetencje swoich pracowników, jak najbardziej mogą się Państwo tutaj w naszym konkursie nimi chwalić. Druga kategoria to kategoria ambasador edukacji i to są takie przedsięwzięcia, które przedsiębiorcy realizują już we współpracy z jednostkami szkolnictwa, czy to ze szkołami zawodowymi, czy ze szkołami podstawowymi, czy z uczelniami wyższymi. I to mogą być takie inicjatywy jak na przykład organizowanie stażów dla uczniów czy studentów, organizowanie jakichś warsztatów, wykładów, takich, które będą pomagały tym uczniom zrozumieć, jak faktycznie wygląda to w środowisku naturalnym, ale to też mogą być takie działania skierowane do tych, którzy kształcą, a więc do nauczycieli, wykładowców, po to, aby oni też wiedzieli, jak ta technologia zmienia się w firmach i po to, aby te programy kształcenia były jak najbardziej adekwatne do tego, co się dzieje. I trzecia kategoria, dojrzałe kompetencje.
Myślę, że pomyliłam nazwę, ale, ale może powiem, o co chodzi.
To je...
To jest kategoria skierowana do przedsiębiorców, które realizują takie programy nastawione na wzrost kompetencji osób powyżej pięćdziesięciu lat. I właściwie nawet nie mówimy o takim wzroście kompetencji tych osób, tylko bardziej myślimy o takich programach mentorskich, gdzie przedsiębiorcy będą łączyć właśnie te kompetencje osób z tak bogatym doświadczeniem i z, i z tak dużą wiedzą z kompetencjami tych osób młodych. A więc mogą to być jakieś programy mentorskie, mogą to być wszelkiego rodzaju programy, gdzie, gdzie po prostu łączymy te dwa światy i staramy się je zintegrować w firmie dla dobra właściwie obu stron, bo przecież jedna i druga strona może się bardzo dużo z takich relacji nauczyć.
Tak, to jest właśnie bardzo ciekawy aspekt, który Pani poruszyła, ponieważ mamy taki problem tego dialogu międzypokoleniowego i on też jest bardzo wyraźny właśnie w środowisku pracy, gdzie z jednej strony widzimy, że szukamy do pracy osób młodych, do dynamicznych zespołów i tutaj jest to wykluczenie osób starszych, ale z drugiej strony też jest mała gwiazdka i dopisek, ale z bogatym doświadczeniem. I właśnie bardzo trudno jest łączyć i to doświadczenie, i kompetencje, które mają te osoby starsze, z których tak de facto w moim odczuciu nie korzystamy nadmiernie. Więc takie konkursy właśnie, jak organizują Państwo, dają dużą szansę na to, że to się może zmienić, że faktycznie możemy zatrzeć te granice między tym młodym pokoleniem, które dopiero wchodzi na rynek pracy, ale też tych osób starszych, które no nie są wykorzystywane w pełni, jeżeli chodzi o te kompetencje, o te szlify, więc to wspaniała i bardzo ciekawa inicjatywa.
Taki jest cel tej inicjatywy. Z jednej strony, żeby nagrodzić tych najlepszych, którzy już robią takie działania, ale z drugiej strony też, żeby inspirować innych przedsiębiorców, żeby pokazywać, że takie działania mają sens, że one się przekładają na realne wartości w firmie, na zmianę kultury organizacyjnej, na też jak gdyby podwyższenie wyników, więc jak najbardziej, jeżeli Państwo takie inicjatywy organizują, to proszę się nimi chwalić, proszę też pokazywać innym przedsiębiorcom, w jaki sposób Państwo to robią.
A jakie są nagrody? Jakie są te korzyści też materialne, bo oczywiście mówiliśmy tutaj o tych pozamaterialnych, jakie czy to są korzyści materialne, w czym ma...
W tym konkursie głównie chodzi o tytuł Pracodawcy Jutra. Chodzi nam o to, żeby pokazać te firmy faktycznie jako takie firmy, które organizują dobre środowisko dla pracowników i to oczywiście przekłada się na takie korzyści pozamaterialne. Pracownicy chętniej szukają pracy w takich firmach. Natomiast nagrody finansowe mamy w naszym drugim konkursie, o którym chciałabym Państwu opowiedzieć i to jest I to jest tak, konkurs Polski Produkt Przyszłości.
Też mamy ładne przejście.
Konkurs, który organizujemy już dwudziesty czwarty raz, to dwudziesta czwarta edycja. I w tym konkursie nagradzamy te najbardziej innowacyjne polskie produkty, takie, które mają szansę zawojować świat.
I ja muszę powiedzieć, że w tej dwudziestoczteroletniej historii naszego konkursu mieliśmy naprawdę produkty z bardzo różnych obszarów, z bardzo różnych branż. To są i produkty medyczne, telemedycyna, która teraz świeci, święci jak gdyby swój triumf, jest jak gdyby koniecznością, tak, ale też informatyka, biotechnologia, farmacja, różnego rodzaju maszyny.
Przez wyjątkowy czas. Mhm.
I bardzo się cieszymy, bo widzimy naszych laureatów, którzy odnoszą sukcesy na rynkach, także, także mamy nadzieję, że chociaż, chociaż w takim drobnym geście po prostu przyczyniamy się do tego, że mogą ten świat zawojować, jak powiedziałem.
A zechce Pani e, przypomnieć, kto e, wygrał w zeszłym roku, jaki produkt okazał się tym najbardziej innowacyjnym i jak faktycznie on przełożył się, jeżeli jest już wdrożony, na nasze funkcjonowanie, na jego ulepszenie?
Te projekty z ostatniego roku, to właściwie tak naprawdę te tytuły przyznaliśmy w czerwcu tego roku, więc ja może powiem o tych jeszcze wcześniejszych, bo je już widać na rynku.
Mhm.
I na przykład jednym z laureatów w dwutysięcznym roku był, była firma Stetomi, która wprowadziła na rynek taki elektroniczny stetoskop, a więc jak gdyby w warunkach domowych możemy przeprowadzić badanie, przesłać wyniki poprzez aplikację do naszego lekarza, który to zdiagnozuje, ale też są specjalne algorytmy sztucznej inteligencji, które bardzo dokładnie i precyzyjnie odczytują te wyniki, a więc jak gdyby można z, dużo, z dużym prawdopodobieństwem wiedzieć, czy jest powód do niepokoju i warto się szybko z lekarzem skontaktować, czy, czy, czy może, być może takiego nie, powodu nie ma.
Mhm.
I to jest produkt, który faktycznie z, ze względu na pandemię no,
Trafił w ten odpowiedni moment,
Trafił, trafił w odpowiedni czas. Ale tak jak powiedziałam, to są produkty z bardzo różnych branż. Mieliśmy na przykład projekt dotyczący takich innowacyjnych nasion konopi, henola, które już w tej chwili są uprawiane i w Ameryce Północnej, i w Ameryce Południowej, i w Japonii, i w Australii, a więc jak gdyby czasami
ale Polska chyba też się otwiera na te uprawy, jeżeli e, <laughs> gdzieś dobrze wyczytałam.
tak, zdecydowanie są to, jest to produkt, który jest używany bardzo szeroko też przecież w kosmetyce. I czasami to są takie produkty, których nie widzimy na półkach, bo, bo one są właśnie gdzieś na polu, to są jakieś maszyny bardzo specjalistyczne, to jest bardzo specjalistyczny sprzęt medyczny, niemniej jednak to są takie produkty, które no, rozwiązują jakieś problemy społeczne i na to też kładziemy nacisk w, w naszym konkursie.
Tak, ale tutaj Pani połączyła nawet wiele elementów, e, mówiąc o tym specjalistycznym sprzęcie do wykorzystania w domu. Bo z jednej strony nam to daje poczucie spokoju i taką szybkość uzyskania odpowiedzi, co mi jest, bo zazwyczaj e, No zdarza się tak, że szukamy odpowiedzi w wyszukiwarce Google'a, która nie zawsze jest dobrą podpowiedzią i czasem naprawdę możemy sobie zrobić więcej szkody niż pożytku. Tutaj mamy realne dane, które możemy ocenić i wiedzieć, co robić dalej. Ale to jest też oszczędność czasu nie tylko nasza, ale też odciążenie lekarzy. Jak wiemy, kolejki są naprawdę znaczące. Czasem nie musimy się do niego wybierać, do specjalisty, więc tutaj jest bardzo szerokie wykorzystanie tego produktu.
Tak, czasami możemy się po prostu nie narażać na taki bezpośredni kontakt w przychodni i zdiagnozować online i ta diagnoza nie musi polegać tylko na takiej rozmowie telefonicznej, ale na analizie właśnie takich parametrów, które mielibyśmy wcześniej szansę zweryfikować tylko na wizycie stacjonarnej, więc...
A proszę powiedzieć, jak wygląda wdrożenie takiego produktu? No bo wiemy, że zgłaszamy się do konkursu, okazuje się, że nasz pomysł był najlepszy, otrzymujemy zaszczytne tytuły i co dalej się dzieje?
Mhm. A czy przede wszystkim my w tym naszym konkursie nagradzamy takie produkty, które są już na pewnym etapie wdrożenia, więc muszą być co najmniej doprowadzone do takiego stanu przedwdrożeniowego. Tak mówiąc taką nomenklaturą badawczą, one są doprowadzone do, do szóstego T R L-u. T R L-u.
Brzmi groźnie.
Brzmi groźnie, ale myślę, że przedsiębiorcy doskonale wiedzą, o co chodzi, ale też mogą być to już produkty wdrożone. Ważne jest, żeby one na rynku nie były dłużej niż dwadzieścia cztery miesiące w momencie właśnie składania wniosku o dofinansowanie. I musimy pamiętać, że to są naprawdę bardzo innowacyjne produkty. Ich przygotowanie, ich opracowanie to często to są lata pracy, to są, to jest pot i łzy tych naszych przedsiębiorców, nie tylko przedsiębiorców, bo tutaj w tym konkursie mamy trzy kategorie. Jedna właśnie dotyczy przedsiębiorców, druga dotyczy jednostek szkolnictwa wyższego, instytucji badawczych. I trzecia to jest taka kategoria wspólna, gdzie staramy się promować współpracę właśnie biznesu z nauką, a więc to jest taka kategoria, gdzie startują wspólnie przedsiębiorcy razem właśnie z taką jednostką badawczą. No i tak jak powiedziałam, te nasze nagrody właściwie to jest tylko taka wisienka na torcie. Mamy, mamy świadomość, że ta praca, ten trud włożony w przygotowanie tych produktów jest po prostu tak niewspółmierny do tych nagród, że jedyne to, co możemy zrobić, to w jakiś tam sposób pomóc tym przedsiębiorcom wypromować te produkty. A więc no przede wszystkim ten tytuł Polski Produkt Przyszłości, który pozwala na promocję. Przede wszystkim też nagrody. Staraliśmy się tutaj sfinansować, znaczy ufundować nagrody finansowe, a więc w każdej kategorii mamy jedną nagrodę główną w wysokości stu tysięcy i cztery wyróżnienia w wysokości dwudziestu pięciu tysięcy. I tak jak powiedziałam, wiemy, że to jest niewspółmierne do tych nakładów, które przedsiębiorcy, które naukowcy ponoszą do wyprodukowania tych produktów.
Ale chcemy dodać taki swój kamyczek do tego, żeby być może mieć środki na to, żeby pokazać to na forum międzynarodowym, żeby być może zrobić jakąś kampanię promocyjną produktu, a być może dopracować, mieć środki na to, żeby zrobić jakieś ostatnie prace badawcze. Także przede wszystkim tytuł, przede wszystkim my staramy się jak najbardziej promować te rozwiązania, no i ta nagroda finansowa.
No jak mówią, od grosza do grosza, więc to na pewno też jest bardzo istotne. Kiedy dowiemy się, jaka jest innowacja z tego roku? Kto otrzymał ten zaszczytny tytuł?
Myślę, że dowiemy się na wiosnę, dlatego że wnioski mogą Państwo składać do szóstego grudnia, do Mikołajek, łatwe, tak, łatwo datę zapamiętać.
Mikołajki.
Natomiast później oczywiście trwa ocena tych projektów i tą ocenę pewnie zakończymy jakoś pod koniec lutego, ale później, ponieważ staramy się w jak największy sposób nagłośnić te wyniki, przygotować gale, przygotować katalogi, gdzie są opisani nasi laureaci, no to najprawdopodobniej pod koniec marca będziemy właśnie już z wielką pompą ogłaszać wyniki konkursu.
Świetnie. W takim razie czekamy na wyniki, czekamy na innowacje. No ja bardzo Pani dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję serdecznie.